Siemaneczko widzowie, ja jestem Aro 214, witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Among Us. Dzisiaj będziemy grać ogólnie w online z graczami
Dawaj sweter. Weź płaszcz.
na 3, 2, 1.
Babcia ci to zrobiła?
Ej, co tutaj ja?
Nie żartujesz.
No i co się tak tu nazwał? No kurde, start! Dobra widzowie, dobra. Dobra, co my tutaj, co tu kurna trzeba zrobić, powiedzcie mi. A.
Po kiełbasę.
Ty co robisz, pajacu? Jak on się w ogóle nazwał? Powiedzcie mi, jak on się nazwał, ten och, to kurde. Debil, kurde, jakiś, powiedzcie mi. Napiszemy coś. Czekajcie, nie, chwileczkę, ci napiszę do niego, ja bym napisał do niego. Dobra, kurde, ja nie chcę tego czegoś. Dobra, napiszę po prostu lol. Dobra, gotowe. O. <laughs> Dobra.
Zrób dla mnie. Narysować cię? Nie, nie. Gdy stary pirat spojrzał na niego, Jim poczuł przebijający dreszcz. Cały pokryty był bliznami i tatuażami. I miał jedną nogę.
Dobra, słuchajcie.
Jestem John Silver, powiedział. Znam takiego typa. Pamiętacie Igora Beznogi? Zamknij się.
Opowiadaj, dostaniesz melon. Silver znajduje ten skarb?
No i 2 minuty poszły w dupę. Widzowie.
Jim wyruszył na Wyspę Skarbów z armią swoich rzezimieszków. Zabijali bezbronne ciało wiatru, fabrykowanie tego cuda.
Ja za ten czas zdążyłem się napić, kurde, coli. Wywalił, ha. Ha. Co? Kurde, frajer. Wyleciał. Ghost.
3.
Among Us, ta jest gra świetna.
Sposób. Odpalę Co robisz?
Dzisiaj ogólnie pada śnieg na dworze.
Zostawisz na noc. Zobaczysz.
Kurde, no co się tutaj ja
To da się zrobić.
Suka.
Uwielbiam przejść przez
Teraz zobaczymy totalny wpieprz od niej. Spoko, ale załatwię jej wpier. Wpieprz jej załatwię to mocny.
Dość silny i zdecydowany, by to zrealizować. Ale to oczywiście. Nie można na zachód, tam są i Sowieci, i Niemcy.
Ją opętać. Opęta mnie jako szatan. Ja jestem szatanem.
Tak. Gdzie dokładnie jesteśmy? Sądzę, że jesteśmy jakieś 500 kilometrów na północ od Bajkału. Tu jest jezioro. Łobuz. Granica. Możemy iść wzdłuż brzegu jeziora na południe. Przecinasz kolej transsyberyjską i jesteś na granicy z Mongolią.
Dobra, nie.
Ale zaraz będzie wiosna. Musimy poczekać do jesieni.
Dobra.
Musimy wszystko dokładnie zaplanować, zgromadzić zapasy żywności. Od dawna
Mam nadzieję, że coś dorobią do gry Eyes the Horror Game.
Jesienią pogoda nie robi niespodzianek.
Dobra, także dzięki wam za oglądanie, łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Oczywiście będzie więcej odcinków z tej gry. Siema.